Witam, witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, no przyszła jesień. I to taka dzisiaj niefajna, dość pochmurna a, pogoda. Także humor opada człowiekowi, rzecz naturalna. E, na szczęście my kolarze, rowerzyści mamy swój booster. Bardzo dobrze działa. Stoi już obok. Za chwilę udam się właśnie, żeby odzyskać e, dobry humorek, pogodę ducha, optymizm na e, cały dzień. Patrzę na ten rower. Nie jest najczystszy, kurczę, bo ostatnio zapomniałem umyć po jeździe, ale umyję jak wrócę. Tak zrobię. Także szybkie smarowanko. O kurczę, mnie wachnęło do tyłu. No tak. Dzisiaj test nowych ciżemek na rower M T B. One są twardsze podeszwy, mają, bo ja zwykle jeżdżę na, e, znaczy w regularnych butach sportowych, gdzie podeszwa jest mięciutka, a tutaj twarda, no więc jak kucnąłem, to mnie, bo się podeszwa nie ugięła. Trzeba pamiętać w nowych butkach pierwsze ostrzeżenie. <laughs> Jeśli chodzi o nowe buty. Dobra, lecimy, nie ma co, trzeba ten dzień rozjaśnić, niech tu się coś optymistycznego dzieje, przyjemnego. Takie ma być życie rowerowe. Pogoda typowo jesienna, więc mnie się już przestaje raczej kojarzyć z rowerem szosowym. Tak mam właśnie, że jak się zrobi tak szaro, jesienno, pochmurnie, zimniej, to przynajmniej przez tydzień, dwa, e, no nie myślę o szosie, raczej już o rowerze górskim. To oczywiście mi przejdzie, jak mówię, po tygodniu, dwóch. Wystarczy, żeby jakieś słoneczko się pojawiło, to już na rowerze szosowym jeszcze pojeżdżę. Także cieszmy się, bo jest rozwiązanie. Nie ma się co e, e, poddawać i żyć w przygnębieniu. Tylko bierzemy rower, jedziemy.
Las. Patrzę na ten las, bo dawno tutaj nie byłem i jakby się z nim znowu y, witam. No bo to będzie miejsce, które będę często odwiedzał w najbliższych miesiącach, przynajmniej do wiosny. Ale to jest idealne miejsce na rower w zimie. Las ma duże zalety w zimie. Jest cieplej, nie wieje. Nawet jak troszkę sypnie śniegiem, to jest ładnie, byle tylko nie było mokro, znaczy żeby nie było błota po prostu. Nie ma oczywiście robactwa, nie ma komarów, nie ma kleszczy, nie ma much, więc się przyjemnie jeździ. Także witaj lesie. Słuchajcie, wczoraj odpaliłem trenażer, bo wczoraj lało. No masakra. Masakra. Zero entuzjazmu z faktu tego, że się jedzie online, jak to kiedyś bywało. Jakoś nudno, ciężko, mozolnie, z takim trudem na tym trenażerze. No martwi mnie to, no ale no nie wiem, może jakoś zmieni się mimo wszystko to nastawienie do trenażera, bo czasem to jest dobre rozwiązanie. Jak już się nie da wyjść na rower żaden na zewnątrz, to trenażer jest dobrą sprawą. Woda, woda, woda. Jeszcze z nieba dziś poleci, bo zapowiadali deszcz. Jaki przyjemny ten szelest żwirku pod kołami. Ja raczej do Wisły dzisiaj nie zaglądnę. Nie wpadnę.
Zakaz rowerów, no to wiadomo, jedziemy. Mówiłem, że tak zrobię, że sprawdzę na hardtailu, co tam się dalej dzieje. No i tak zrobimy za chwilę. Fajny ten kanał. Bardzo mi się podoba. Przypomina kanały angielskie. Trochę szerszy niż typowy kanał angielski. No i nie ma barek, ale piękny. Już wiem, jak ta ścieżka ma wyglądać. Zrobiłem research. Okazuje się, że docelowo ścieżka ma wynosić jedenaście kilometrów w jedną stronę. Więc niestety nie będzie biegła do Łączan, bo do Łączan byłoby jakieś a, szesnaście kilometrów chyba. Ale mimo wszystko będzie ładna trasa. Już tak naprawdę ładnego kanału. O, nigdy tu nie byłem. Co tutaj mamy? Jakiś duży akwen wodny. No taki teren trochę przemysłowy, ale tam już się też ładnie zacznie. Także ma być skończona za kilka miesięcy. Przetarg wygrany, roboty w sumie trwają. Niech się dzieje. Im więcej się dzieje w tej dziedzinie rowerowej, tym lepiej. Następny odcinek już asfalt wyłożony. Także potrzebują połączyć po prostu jeszcze kilka fragmentów i będzie całość. Krótka recenzja butów, parę zdań. W przyszłości jak buty przetestuję dłużej, to coś więcej na ich temat. Buty, jak mówię, Northwave Corsair. Bardzo fajnie się w nich jeździ. Podeszwa twarda, sztywna, niechętna do ugięcia, więc pedałuje się efektywnie, przyjemnie, dużo lżej niż w takich zwykłych, jak ja jeździłem, butach sportowych do biegania, gdzie tam jest miękko. Ja już wcześniej znałem tę markę, bo mam buty tej firmy też do M T B, ale buty typowo S P D, czy do S P D. Chociaż tutaj też jest opcja przykręcenia bloków, no ale podeszwa jest typowa.
do platform. Ja jeszcze na platformach. E, dzięki temu uniknąłem wielu nagłych, niespodziewanych upadków. E, do S P D trzeba mieć lepszą technikę. Zresztą, e, aż tak ciężko, trudno i na czasie mi nie zależy, żeby się męczyć na pedałach S P D w góralu, więc jeszcze na platformach. Wracając do butów, bardzo fajnie się jeździ. Jakby ktoś szukał butów z tym systemem BOA, chociaż oni mają swój własny, który nie nazywa się BOA, tylko jakoś inaczej, ale działa bardzo podobnie. Nie są ciężkie. Na zimę będą dobre, bo ja głównie kupiłem je właśnie z myślą o zimie, kiedy jest bardziej mokro, zimno, e, wilgotno. Buty zwykłe sportowe chłoną wodę jak gąbka, więc się nie nadają za bardzo na mróz czy na niską temperaturę w ogóle. A szczególnie kiedy jest mokro. Dzisiejsza rundka pomału dobiega końca. E, czterdzieści kilometrów prawie. A jeszcze trzeba kilka dodać. Taka zwykła rundka, której celem było poprawa nastroju, powrót do humoru. W ten ponury, dosyć jesienny dzień udało się. Potwierdzam, rower działa. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!